Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w poniedziałek e, i zapowiada się nam bardzo aktywny dzień, a nawet bym powiedziała bardzo aktywny tydzień. E, u nas rozgardiaż całkowity, jak to z rana. E, szykujemy się do szkoły. Stasiu już jest gotowy, właśnie zrobiłam mu drugie śniadanie. E, patrzę tutaj sobie przez okno, zerkam na pogodę, no nie pada, jest wszystko ok, także e, będziemy niedługo szli, ale mamy jeszcze troszeczkę czasu, więc ym, na razie chłopcy się jeszcze bawią. E, jesteśmy e, po kilku ciężkich nocach, bo ząbkowanie daje nam w kość, ale jakoś dajemy radę. No i tak, e, biorę Julianka, o czekajcie, bo mi Ramona chce na mnie skoczyć tutaj na rączki. Chodź no, kicia. Opa. Em, biorę Julianka ze sobą, zaprowadzimy Stasia do szkoły. Wezmę go w chustę, ponieważ e, mamy blisko w miarę, a mm, to będzie już pora jego drzemki. Ja mam nadzieję, że on mi nie zaśnie, tak na szybko chcę tylko e, zaprowadzić Stasia i wrócić do domu. Nie będziemy nigdzie nawet wchodzić do sklepu ani nic. Później sobie zrobimy zakupy. Dlatego właśnie, że chciałabym, że jak wrócimy do domu, żeby on zasnął w domu, bo mam dzisiaj tyle rzeczy zaplanowanych, że podczas jego drzemki chciałabym je zrobić. Także zobaczymy, jak to będzie. Już szykuję chustę. Mm, niedługo będziemy się ubierać i wychodzić. Także zapraszamy na kolejny dzień z nami. Zaczynamy dzisiaj vloga od poniedziałku. <laughs> I lecimy do szkoły. Pogoda jest fajna. Julianek w chuście. O, a dzień dobry. <laughs> A kuku. A kuku. A kuku. <laughs> Nawet się uśmiechamy. A kuku. Julcia już jest słabiutki. Zaraz idzie na drzemkę w domu, bo już naprawdę resztkami sił. A kuku. <laughs> A kuku. <laughs> Idziemy brata odprowadzić do szkoły. Idziemy brata odprowadzić. <laughs> I już wracamy do domku. Staś już zaprowadzony do szkoły, więc my idziemy na drzemeczkę i mama bierze się do pracy. O, zobaczcie, jak Julianek już pięknie staje. Pięknie tak staje i sobie tam zabaweczki wyjmuje. Juluś, czym ty się bawisz? Książeczkę będziesz czytał? Pięknie. Julcio uwielbia książeczki, Stasiowi podbiera też takie Stasia. No musimy uważać, żeby nie podarł, bo on ma takie sztywne te książeczki jeszcze dla maluszków, ale on by chciał już te, co Stasiu czyta. I bardzo musimy uważać. Juleńku? Julian? Co tam jest ciekawego? Lego? Nie no, książka dalej. Książka troszkę w rozsypce, ale i tak jest interesująca, prawda? Niunio? Niuniolku? Juluś już przy meblach chodzi, tak fajnie sobie wstaje. Już sobie coś wyjmie. A co się denerwujesz? Nie możesz wyjąć? No poczekaj, mama pomoże. Mama pomoże. A proszę bardzo. No ale usiądź sobie, weź ją w rączkę. Hop, o. Pięknie. Ślicznie, no i czytaj. Jeszcze nóżkę wyprostuj. A, wyprostujemy tu nóżeczkę. Czekaj. Apa. Hyc. I prosto nuzia. I tak siedzimy, tak? Siedzimy, tak? Siedzimy? Julcia, zrób bye bye. Bye bye. Bye bye. Pięknie. Brawo. Masz książeczkę, tak? Będziemy czytać. Dobrze. Dobrze, my już gotowi. Tak, Julianku, gotowy? Julcio? Wychodzimy na spacer i idziemy do Rossmanna. Biorę ze sobą mój nowy nabytek, bo cały czas, tak jak wspominałam w poprzednim filmiku, po prostu korzystam, używam i testuję. A tutaj przyszedł nam dzisiaj nowy fotelik Juliana, właśnie był kurier. Także jak wrócimy, to będziemy rozpakowywać, bo Julcio już się doczekać nie może, tak? Nie może się doczekać.
I tak, ja już też jestem gotowa, tylko bluzę narzuciłam, bo niby temperatura nie jest jakaś super wysoka. Juleczku, ale nie jest zimno, nie ma wiatru, także lecimy szybko do Rossmanna, na spacer do parku i po Stasia do szkoły. Julcia? Kto się tak uśmiecha? Kto minki robi? A kto to tak się śmieje? Juluś. I tak sobie spacerujemy teraz po parku. Byliśmy w Rossmannie, kupiliśmy kilka rzeczy. Yy, przysmak Ramonki, mydło w płynie, bo nam się kończyło i takie tam yy, po prostu kończące się już w domu rzeczy, pasty do zębów. Yy, I teraz spacerujemy po parku, a niedługo będziemy się zbierać i yy, pójdziemy do szkoły yy, odebrać Stasia, a potem do domu na obiad i tyle. Dzisiaj w ogóle mamy troszkę rzeczy tak do zrobienia w takich ramach czasowych, dlatego że musimy się wyrobić, bo jak wrócimy do domu, to oczywiście obiad. Stasiu odrobi lekcję, jeżeli będzie miał coś zadane. Później sobie odpocznie, bo na siedemnastą jedzie na trening, na tenisa, także musimy się do tego czasu, do szesnastej właściwie, musimy się wyrobić ze wszystkim, żeby on już miał spokojną głowę, jeśli chodzi o szkołę i mógł sobie spokojnie jechać na trening. A ja z Julciem zostanę w domu i będziemy wieczór spędzać w domu i oczekiwać na Stasia i na tatę. Stasiu już wrócił ze szkoły i rozpakowujemy zakupy z Rossmanna. O, musik dla Julcia. Taki jeden obiadek wzięłam na wszelki wypadek. Elmex, jeden jest dla Julcia, jeden dla Stasia, bo nam się powoli kończą. I właśnie do tego była promocja, że jak się bierze dwie, dwa produkty Elmexa, to dawali takie coś, taki zestaw kubek i dwie mini pasty, plus materiały edukacyjne. Zaraz to rozpakujemy, ale i tak musieliśmy te Elmexy kupić, także dostaliśmy przy okazji. Jeszcze jeden mus dla Julianka.
Worki na śmieci. Och, Julcio przejął torbę. Mydło do rąk z Isany. Chyba były w promocji za dwa coś w ogóle. Jeszcze jedne worki na śmieci. E, tak, tutaj wkładki dla mnie. I dla naszej Ramonki przysmaki. To są takie mini kabanoski jakby. Ona je lubi. Bo ona je, tak jak Wam wcześniej kiedyś mówiłam, suchą karmę ma taką specjalną kupowaną i dodatkowo takie przysmaki z Rossmanna. A to jest taki jej ulubiony przysmak, taka pasta mięsna wyciskana, o tak. I to ja, się, ja to się śmieję, że to jest po prostu to, to jest taka jej czekolada. Ona to uwielbia. <laughs> I jeszcze coś tam mamy. O, szampon do włosów dla mnie też była promocja na Gliskury siedem coś, czy siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, jakoś tak. I tutaj jeszcze jedno opakowanie dla Ramonki naszej. I jedwab y, do włosów z witaminą A dla mnie, żeby sobie tak po umyciu przetrzeć je, odżywić, żeby były y, gładkie. Także chyba wszystko już. Wszystko, Stasiu?
Mhm.
Tak, także takie nasze mini zakupy i teraz będziemy to chować. Julciowi zostaw torbę, niech on się bawi, bo muszę lecieć, tylko zabierz paragon, dobrze? Żeby go nie zjadł.
Ja otworzę to?
Tak, i otwórz to. Weź tylko, Stasiu, tam paragon, dobrze? O, super. O, Julcio już zobaczył, że to jest coś dla niego. Juleczku, zaraz inny obiadek będziesz miał. O, tu Stasiu pokazuje, jest kubeczek, ten z Elmexa otworzył to. O, kubek, to chyba zostawimy dla Julianka, bo Stasiu już nie korzysta z takich rzeczy, bo on już jest duży chłopak i płucze zęby normalnie, tak jak dorośli. A tutaj Julciuś. I dwie chyba tam są, tak? Te pasty.
Tak, jeszcze jest jedna, tylko mniejsza.
A pokaż, to jest taka, te dla Juliana to są, czy te dla ciebie?
Dla Julka.
Dla Julianka, zaraz zobaczymy.
Jedna, jedna jest na pewno.
Mm. Ta, je, ta jest dla Julcia, a ta jest normalna chyba dla dorosłych.
Dlaczego takie małe? Ta?
Tak.
Także taki dostaliśmy prezencik. No i to tyle z naszych zakupów. Także teraz sprzątamy i bierzemy się za nasz obiad, bo mamy dzisiaj już, ugotowałam wcześniej zupę pomidorową.
Jest jeszcze jakiś papier.
A tak, jakieś materiały edukacyjne tam dodali jeszcze, o tak, z Elmexa. E, mamy zupę pomidorową.
Jakaś książeczka.
Mhm.
Nawet.
Także idziemy jeść. Juliankowi zaraz też nałożę jego obiadek i,
Też tutaj jest.
i jemy. I tak, zobaczcie gościa po krótkiej drzemce popołudniowej, ale już nam się tutaj wieczór zbliża. Także my idziemy, halo, nie, my idziemy do kąpieli. Stasiu już jest na treningu, niedługo właściwie kończy. Oczekujemy na niego i na tatę, tak? I będę robiła kolację. Natomiast właśnie zanim przyjadą, chciałabym wykąpać Julcia, bo później Stasiu będzie się kąpał i my wszyscy po kolei, także, także będziemy już kończyć tego vloga. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie, że spędziliście ten dzień z nami. Dajcie nam łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i będziemy nagrywać dalej. Już nie mówimy nic? <laughs> O, już, o, już całuski, przytulaski, także, a, także już kończymy całuśnie tego vloga. <laughs> Do zobaczenia, do usłyszenia, pa, pa!